Witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Sajmon i witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dziś jestem z Matim
No.
i z Raptorem
Jestem.
i zagramy sobie, moi drodzy, dzisiaj na najbardziej spoconym serwerze Bedwars w Polsce, czyli derpmc.pl. Myślę, że nie przedłużamy i widzimy się na pierwszej arence.
Jestem.
Dobra, widzowie, pierwsza arenka jakże na tym pięknym serwerze właśnie wystartowała. I oczywiście musieliśmy pójść na solo, bo ponieważ ten serwer jest tak słaby, że...
Tak dobry, chciałeś powiedzieć.
Nie no, bez kitu, jak to jest dziwnie zrobione, widzowie.
Mogę pisać.
Gdzie tu jest wełna?
Pomyślnie odblokowano dostęp do czatu, co?
Jej.
Siema.
Ile tutaj, przepraszam bardzo, kosztuje?
Nie no, widzowie, ten serwer jak tu wyszli...
A, patyk teleportacji tutaj jest, zapomniałem.
Ten... O nie.
No wow. Cofa plot.
Nie no, ja już przegrywam, widzowie, naprawdę, ten serwer jest...
Oho. Dobra, pozdro, cofa klocki.
Nie no.
Potwierdzone info, nie zrobisz tutaj nawet pana Breezly Bridge'a.
Dobra. Nie no, widzowie, to będzie szybki film bez kitu. Ten film nawet 10 minut nie będzie trwał, bo ten serwer jest tak...
No, dobra, Mati posłuch. Co, jeszcze mi beda zniszczy. Śmieciu. No. Ten śmierdek.
Nie no, widzowie, widzimy się na kolejnej arence bez kitu. Widzowie, druga arenka wystartowała.
To jak na przykład się dobuduje... Mów, mów, mów.
Próbujemy coś tu pograć, widzowie. A, no i możecie nam, jeżeli chcecie, żeby...
O!
Ej, słyszeliście, chłopaki, o tym, że jak zostawią suba w tym momencie, który wyświetla się na ekranie i łapkę, to że DerpMC se kupi lepszy, będzie miał większą popularność?
Tak było.
Tak było, widzowie.
Nie zmyślam. Tak było, nie zmyślam.
A tak serio, widzowie, to ten serwer to jest drewno największe, naprawdę.
O, cześć Szymon.
Nie polecam wam bez kitu. Na końcu
Co, skąd ja hita dostałem, Entschuldigung?
filmu wam damy opinię na temat serwera.
A, cofa klocki. Dobra.
Cała trójka da opinię i pan montażysta wyświetli przy outro, jakie były oceny. No nie, chłopaki? Myślę, że to jest dobry pomysł.
Nie no, jak mnie nie stać na drabinkę? Ile tu drabinki kosztują? Bo nie widziałem.
Aha. Nie mogę nawet przejść mostem, bo mnie buguje w klockę. Pozdrawiam.
Może makro, albo jak nie makro, to potężne lagi.
Pozdrawiam. Simon Pell. Widzowie,
Ale ja nie mogę przejść mostem, debilu!
przestań krzyczeć. Nie denerwuj. Tutaj jest takie dobre community, że ci S piszą. Naprawdę, widzowie, nie. Nie, po prostu. Nie no, bez kitu. Jakbym miał ten serwer oceniać, to zobaczy... 16 żelaza drabinki? Ile? Co? Ile? Nie no, widzowie.
Teraz brakuje sochy. Aha!
Nie no, panie montażysto.
Jeszcze Sharp kosztuje 8. Prot 1,5. Nie.
A, klepa Minecraft! A! Brawo ty, Raptor.
Zielony idzie, wesołek idzie do nas. Który się speedbridge... Oho, spoceniec. Spoceniec.
No chodź.
Coś, Raptor, to ja się do ciebie dobuduję.
Mati, rozwal zielonemu łóżko. Rozwal zielonemu łóżko, bo on nas dojedzie.
Ale ja nie mam... No dobra, to idę przez mida.
Staram się.
Nie! No ty psie najgorszy.
Idę, idę, idę. Wytrzymaj.
No!
No jakim cudem?
No bo tu jest PvP, widzowie, widzimy się na ostatniej arence.
Dobra, spadł.
Dobra, wystartowała ostatnia arena trójek.
Latać za Simonem.
Mam nadzieję, że już zostawiliście suba i łapkę. I że... A i od razu wam mówię, daję próg 20 łapek, dlatego że nie chcemy grać na tym serwerze, widzowie.
Się buduje. Się ktoś buduje.
I tyle.
Tu? Próg minimum 100 łapek. Minimum. Nie pozdrawiam.
Dobra, pocimy się, widzowie. Próbujemy coś tu pograć, ale będzie ciężko, ultra. O dobra, doszedłem. Co? Co to się stało? Zielonych nie ma. Dobuduje się ktoś na środek, czy jak?
A. Nie wiem, lag jest, czy...
Nie?
Co? Czemu ja nie dostałem...
Nie, nie ma laga.
Czemu ja nie dostałem hita z tego? Od Deep... Hita od Pad.
Ej no chłopaki, bo utonąłem, przykre.
Gdzie?
Na midzie.
Stój, no bo ja za tobą latam. Ja za tobą <laughs> latam.
<laughs> Nie no, widzowie, normalnie przecież ten serwer do jedyne czego się nadaje to do spalenia, nie? Bez kitu.
A teraz się pali.
Gdzie nawet do tego się nie nadaje, bo się piecu brudzi.
Tego się nie nadaje. Bied, piecu, ludzi.
Znaczy co? Ja nic nie mówiłem, widzowie. To była tylko wasza wyobraźnia.
Na środek.
A i widzowie, napiszcie w komentarzu hashtag DerpMC, naprawcie serwer, to będzie serduszko.
Niebiescy wywalone.
Yo.
Hashtag derpa.
Nie, hashtag naprawcie derpa. Czy coś.
O, też. Hashtag naprawcie derpa. Jedyny prawilny hashtag.
Dobra, widzowie. Jesteśmy u żółtych.
Jest? To rzucisz dradzą beda?
Nie no, jakie tu jest PvP?
Dobrze myślę?
Co jest 5?
Do VP chyba 1.9.
Czekajcie, bo niszczę glinę łapką.
Czekaj, ja ci będę może zasłaniał.
Co jest? Ej! Nie no, panie montażysto, proszę to pokazać jeszcze raz. Bez kitu. Wiecie, co się stało?
Co?
Cofnęło mi glinę, jak ją rozwalałem łapką.
O Jezu, ale smutne.
Ale sas.
Uważaj.
Nie, nie, nie! Zostaw mnie!
Ja tam.
Dobra.
Niszcz, niszcz, niszcz.
Dobra.
Ja mam 4 serduszka.
Dobra! Koniec!
Drugi ucieka.
Już wyczułem PvP.
To. Padł.
Dobra, widzą, czyżby wygrana arena na tym najgorszym znaczy...
Lepszym.
Tak, no jakby... Nie, nie, dobra, nieważne, nie. Widzowie, nie, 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 nieważne.
Cześć.
Pierdnięcie smoka.
Aha. Ogólnie tutaj żelazna, diaksowa zbroja. Tak jak ogólnie kosztuje cała.
Łóżka obudowanego. Chyba. A nie mają Oni sobie robią jakieś piramidy, widzowie.
Mają gliną.
Ale no niestety nie na tej arence, bo musimy skończyć szybko czas antenowy. Czuję, że się kończy, więc...
Uważaj, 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 do góry idzie. Uważaj, nad tobą jest.
High Granda.
Nie! Bigo, bigo. Dobra. Pokrzam, widzowie.
A i Mati zabiera kile. Nie szanuję.
Nie no, Mati, zero
Żebyś zdechł. Żebyś
No, a wy też
szacunku.
zdechł.
zabieracie kile.
Żebyś zdechł.
Dobra, przynajmniej one.
Co jest? No nie, no ten jeszcze Jak on to mógł przeżyć, widzowie, naprawdę. Ej, no nie, no i on będzie uciekał teraz.
Gdzie on jest?
Ucieka na diaksy. Nie, no dajcie widzowie godzinę, bez kitu. Nie no, zostawcie mi tego gościa, bez kitu.
Aha, no nie.
Chłopaki, no co wy robicie, łobuzy?
Ja nie mogę nic zrobić. Choćbym chciał.
Gdzie on jest? Kaj on jest? On zabrał diamenty, uwaga. Dobra, przeskoczyłem to. On ucieka, ucieka, ucieka.
I kill you.
O, tu jest. No nie, no serio, mordo, no.
I kill you? Kill you? Zabić go? Jak...
Zgarnijcie go. Ile tu fireball kosztuje?
40.
Przynajmniej jedno jest dobrze zrobione.
Nie, i miecze kosztuje.
Chociaż...
Ceny.
A gdzie on jest?
Nie wiem.
Nie wiem, jak tu fireballe działają.
Mam go na górze. Jest na środku, ale tym swoim mostem się przebudował. Ma refila.
Gdzie jest?
I wełnę. I on na środku.
Nie no, ona będzie skakać na mnie. Naprawdę. Dobra! Widzimy się na pożegnaniu. Dobra, więc tak, bardzo serdecznie dziękujemy wam za dzisiejszy film.
Dobra, weź za.
Ja byłem Sajmon, ze mną był Mati
To nara.
i Raptor.
Byłem. Tu.
I moi drodzy, przypominam o zostawieniu suba, łapki i do zobaczenia. Trzymajcie się. Na razie i cześć!